Tuż po przerwie wielkanocnej tegoroczni trzecioklasiści z gimnazjum przystąpili do egzaminu kończącego trzeci etap ich edukacji. Dyrekcja i nauczyciele jak co roku zadbali o precyzyjne wypełnienie wszystkich procedur organizacyjnych.
No, w tym roku szkolnym egzamin wygląda jak i w latach ubiegłych. Trwa 3 dni. Pierwsza część, część humanistyczna, która odbyła się w dniu wczorajszym, to historia i wiedza o społeczeństwie, a później po przerwie język polski. Dzisiaj drugi dzień egzaminu, więc część matematyczno-przyrodnicza. Uczniowie rozpoczęli już pisanie przedmiotów przyrodniczych, a później po przerwie będą pisali arkusz matematyczny. No i jutro część językowa. W naszej szkole wszyscy piszą język angielski. Pierwsza część poziom podstawowy i następnie część rozszerzona. W tym roku mamy w klasach trzecich gimnazjum 56 uczniów i wszyscy oni oczywiście podchodzą do egzaminu. Część humanistyczna i matematyczno-przyrodnicza są pisane w jednej sali, natomiast język angielski u nas będzie pisany w czterech salach. No, każda klasa pisze osobno i mamy uczniów z arkuszem dostosowanym, więc oni również mają swoją salę. Jest to podyktowane tym, że jest część słuchowa, więc po prostu jest potrzebne mniejsze pomieszczenie, tak żeby po prostu była dobra akustyka. To znaczy myślę, że całkiem dobrze to znoszą. Na pewno jakaś dawka stresu jest, bo to też i naturalne w tej sytuacji, ale myślę, że dobrze to znoszą. Nie mieliśmy żadnych problemów, egzamin przebiegał właściwie, bez zakłóceń, z wszelkimi procedurami, więc cieszymy się z tego bardzo. Myślę, że oprócz uczniów też stresują się nauczyciele, no bo to ich przedmioty są pisane, więc ja sama dzisiaj troszeczkę stresu czuję z tego powodu, że jest pisana biologia. Mam nadzieję, że dobrze uczniom pójdzie. No i tak to po prostu wygląda.
To niezwykle ważne wydarzenie zostało w siewierskim zespole szkół poprzedzone egzaminem próbnym.
Oczywiście każdego roku egzaminy próbne się odbywały, także uczniowie są już no, po tym wstępnym treningu. Myślę, że pomaga to w tej części już później właściwej.
Poziom trudności zadań z arkusza egzaminacyjnego sami zdający oceniają w zróżnicowany sposób.
No, jesteśmy po części z przedmiotów przyrodniczych. Myślę, że poziom trudności był średni, bo były zadania trudne i były też proste. Nie wiem, jaki wynik mniej więcej osiągnęłam. Trudno było. Z historii byłam zaskoczona, że właśnie egzaminatorzy wybrali taki okres historii, który był dla mnie najtrudniejszy i najmniej ciekawy. No, z polskiego ogólnie arkusz był prosty, zadania zamknięte poszły mi dobrze, ale rozprawka, no, trafił się temat, którego się nie przerabia, bo pod kątem żadnej lektury się pod kątem tego tematu nie przerabia. Trzeba było trochę pomyśleć, ale było do napisania. No chyba najbardziej boję się trzeciego dnia, zobaczymy, jak to będzie. Akurat mniej obawiam się rozszerzenia niż podstawy.
Po wczorajszym egzaminie polski był, można powiedzieć, że zadania otwarte były trudniejsze od zadań zamkniętych. Jak sprawdzałem wyniki z Gazety Wyborczej, no to popełniłem bardzo proste błędy, ale bardzo małej ilości, a sprawdzian, a czy zadania otwarte, była bardzo trudna rozprawka i bardzo było trudno dopasować lektury. Z przyrody, z geografii było bardzo łatwo, znaczy no bardzo łatwo. No i jak ja z geografii jestem słaby, ale zadania były dość proste. Z matematyki najbardziej bałem się wzorów na figury kołowe, bo bardzo są trudne i rozwinięte bardzo. <laughs> Egzamin próbny bardzo mnie przygotował do sprawdzianu gimnazjalnego, bo były bardzo rozwinięte zadania na egzaminie próbnym i można było się więcej dowiedzieć, co będzie. No, z języka angielskiego ze sprawdzianu bardzo boję się e-maila napisać, bo jest bardzo trudno wymyślić zdanie z języka angielskiego i dobrać odpowiednie słówka.
Wczorajszy był dosyć prosty, łatwy, nie miałem żadnego problemu. Tylko ta rozprawka, ten temat był troszeczkę, musiałem na nim pomyśleć. No to z humana to jedyna trudność była. A z matematyki dzisiaj teraz przyroda się skończyła. No była trudna, ta chemia mnie trochę... Miałem z nią problem po prostu. Chciałbym mieć 70% i tak myślę, że może będzie. Nie martwię się, bo angielski mam na dobrym poziomie. Chciałbym 100% z obu.
Trzydniowa formuła egzaminu to nie lada wyzwanie dla zdających go uczniów. Na wyniki przyjdzie im czekać jeszcze kilka tygodni, a od ilości zdobytych punktów zależy to, w jakiej szkole średniej będą mogli kontynuować naukę od następnego roku szkolnego.